Kąkolewnica w sieci to bezpłatne szkolenia podnoszące umiejętności korzystania z internetu, w tym e-usług publicznych, realizowane w ramach projektu grantowego W sieci bez barier z osi priorytetowej trzy Cyfrowe kompetencje społeczeństwa, działanie trzy jeden Działania szkoleniowe na rzecz rozwoju kompetencji cyfrowych w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Dzięki dofinansowaniu w kwocie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych dwustu pięćdziesięciu ośmiu mieszkańców naszej gminy mogło skorzystać ze szkoleń. Szkolenia odbywały się w miejscowościach Brzozowicy Dużej, Turowie, Polskowoli, Lipniakach, Olszewnicy, Zosinowie, Brzozowicy Małej, Wygnance, Żakowoli Radzyńskiej, Mościskach, Kąkolewnicy Sołectwo ulica Wschodnia, Sołectwo ulica Północna, Sołectwo ulica Południowa oraz Sołectwo Rudnik.
Bardzo mi się podobało, było bardzo dużo tematów poruszonych ze strony technicznej programów komputerowych. Dzięki temu zwiększyłam swoje umiejętności poruszania się bezpiecznie w sieci. Czas spędzony na szkoleniu był czasem dobrze wykorzystanym. Jeśli będą inne szkolenia, z chęcią skorzystam w przyszłym czasie.
Jestem zadowolona, ponieważ po zajęciach sporo rzeczy robię sama, bez pomocy dzieci. Bez problemu wypełniam wnioski, robię przelewy bankowe, przesyłam informacje. Mogłoby być więcej takich szkoleń.
Kurs bardzo mi się przydał, naprawdę. Prowadzący świetnie tłumaczył. Ja cieszę się, że skorzystałam z tych szkoleń, bo wcześniej nie miałam okazji, więc tak naprawdę zaczynałam od zera, od, od podstaw. A teraz, w tym momencie, po zakończeniu kursu, bez najmniejszych problemów potrafię korzystać z komputera, znaleźć potrzebne mi, mi informacje. Także naprawdę polecam każdemu.
Takie spotkania są bardzo potrzebne. Wprawdzie sam wiele rzeczy potrafiłem, to jednak wiele ciekawych rzeczy się również dowiedziałem. Potrzebne umiejętności takie jak wypełnianie wniosków, robienie przelewów nie sprawiają mi już teraz żadnych trudności.
Takie opinie cieszą i motywują do pracy. Jako koordynator projektu serdecznie dziękuję panu Michałowi Szymańskiemu za profesjonalnie przeprowadzone zajęcia. Dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w realizację projektu na wszystkich jego etapach, szczególnie pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury na czele z panem Ryszardem Stefańskim, wspieranym przez panią Barbarę Mazur, panią Irenę Banach i panią Agnieszkę Żurawską.